I hello everyone, z tej strony Zacny Lipa i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mobile Legends Bang Bang. Tym razem luźne piki. Gramy na klasyku Arlottem, niestety na Romie, ale może coś z tego wyjdzie, co nie widzowie? No i zobaczmy widzowie, jak nam pójdzie tym Arlocikiem na, na Romie. Jest, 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 tak, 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 dawaj to. Kto, kogo my mamy w dżungli? Kogo my mamy w dżungli? Jawheada widzowie, Jawheadzik. No i dobrze. No i dobrze, zaczniemy sobie od C C K oczywiście. Tak, tak, tak. Idziemy trochę takiego bruzerowego tanka, powiedzmy. O, tu jakieś straszne hildy. Uważajmy na te hildy. Oni też mają dosyć agresywnego Roma. No, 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 no. To jakieś straszne hildy, pyk. Okej, okej, okej. Ona jest trochę silniejsza na początku <laughs> najwyraźniej. Uważajmy, uważajmy. Nie dajmy się bambuzlować. Nie dajmy się bambuzlować. Siema, pysiaczku. <laughs> Zamknij mordę. O! Tu jakiś straszny Zhuxin. Zostaw nas! Powiedziałem, zostaw nas. Zostaw nas. Okej. <laughs> Okay. Nie trafiliśmy, widzowie. Nie trafiliśmy. Mm. Niedobrze, niedobrze. Trochę bambuzlujemy tu tym kurde Arlottem. Ja nim dawno nie grałem. Okej, widzowie. Okej. Dobrze, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i Zhuxin nas zapewne zabije, kurwa. Bo nikt z nią nic nie robi. <laughs> Okej, okej. Po prostu nas zabiła. Nie, niezbanowana Zhuxin chciałem powiedzieć, ale przecież to klasyk. <laughs> Ja zawsze banuję Zhuxin, kiedy tylko mogę. Nienawidzę jej, po prostu grać przeciwko niej to jest jakiś koszmar, jak sami widzicie. No my teraz trochę bambudzel, bo gramy Arlottem na Romie. Ale no co. <laughs> No co, no co. Zaraz żółwik stanie. Tutaj jakieś straszne hildy. Jakieś straszne hildy. Zostaw. Okej, zostaw. Zostaw. Zła hilda. Ja tankuję, chłopcze, ty bij. O. Chciałem, żebyś wziął tego fraga, tak szczerze. Tak szczerze to chciałem, żebyś wziął. Okej. Okej, okej. Tank, bierz ją, bierz ją. Ja nie dolecę już. Jeszcze flashnęła, dobrze. O! A to jakiś straszny cyklop. <laughs> Ciekawe to było, panie cyklopie. Ciekawe, ciekawe. No dobrze. Eee, może spróbuję w następnym meczu jeszcze pójść tym Arlottem, co nie widzowie? Pójdziemy jeszcze raz, spróbujemy nim przynajmniej pójść. No i gdzie ty idziesz tą typiarą? Jeszcze raz. Pięknie, pięknie. W o. W idealnym momencie żeśmy dostali ulta, widzowie. Co nie? W idealnym momencie. <laughs> Do, dobrze, odsuń nas od siebie, odsuń nas, bo my straszne Arloty jesteśmy. <laughs> Stójmy tutaj, brońmy tej wieżyczki. Kto w ogóle wziął żółwia, bo... O, w dupę.
W dupę jakaś snajperka, kurde. Trzeba się teraz cofnąć, widzowie. <laughs> Chwilę spojrzałem, chwilę spojrzałem na rank, co nie? Chwileczkę. No ale chciałem zobaczyć. Co ja chciałem zobaczyć? W sumie nie pamiętam już. Kurwa, pamięć złotej rybki, widzowie. <laughs> Uważaj tam, dziubasku, idę do ciebie. Idę, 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 idę. A, nic się nie stanie, co? Nic się nie stanie. No niestety. To spuszujmy tego, jak to się nazywa, Mida. Żeby Zuxin sobie traciła. I my sobie przy okazji weźmy trochę golda, co nie? Co tak? Co tak, widzowie? No i właśnie, w następnym meczu może pójdziemy Arlottem, ale na expa, albo pójdziemy inną postacią z propozycji pików, co nie? Tu jakieś straszne dziubaski. Okej. Okej. No i solowaliśmy dżunglera, widzowie. Taki dobry ze mnie roam. <laughs> O! O nie! O nie! O nie! Niedobrze! No i wyjebka. Tyle było z roamu. <laughs> No widzowie, Zuxin to jest straszna postać. Nienawidzę na nią grać. Nienawidzę. Według mnie z tych trzech wszystkich postaci, co wyszły, znaczy dla mnie nowych, to Zuxin jest naj, naj, najgorsza, najtrudniej, najmocniejsza. O, o to mi chodziło. Nie najtrudniejsza. Bo najprostsza jest z tych trzech, ale najmocniejsza też przy okazji. Okej. I szybka wywalotka, wywalotka? No, prawie polski język, prawie polski język. Okej, weźmy sobie tego dziubaska. Mogliśmy poczekać na znacznik, ale to nieważne. Ale to nieważne. Teraz idziemy w jakiegoś tankowatego itema. I, nie, idziemy w Axa, War Axa, czy tak to się nazywało? Continue, topór wojenny. No, War Axe, dokładnie. No, ta tu jest. Idziemy może pomóc naszemu lubu, co? Chodźmy, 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 coś się może stanie. Okej. Okej. Coś się stało, widzowie. No nie? Pomogliśmy, pomogliśmy, pomogliśmy. A, już tu Zuxin leci, kurwa, także no. Tyle, co pomogliśmy. Ale zabili tą Hildę, przynajmniej. O Boże, Zuxin, Zuxin. Denerwujesz mnie już. Nie chce mi się na ciebie grać. Okej. Okej, Zuxin. Denerwujesz mnie, kurde, no jej nie zabijemy, no nie? Zabrakło damage'a. Dobrze, Jaff. Uwielbiam cię. Nice, ładnie, ładnie. Pięknie. Pięknie, moje dziubaski. Chodźcie teraz na żółwia może, co? Pięknie, Jawheadzie. Bo ja umrę, chodź tu. Chodź. No. Ja sobie cofnę, a nawet ci jeszcze pomogę. Bo nikt tu nie idzie. No, no, no. Pięknie. No i teraz sobie cofnijmy, widzowie. W teorii już powinienem budować jakiś item na tanka, ale jakoś... Nie wiem. No i tak będziemy niedługo, tak? Tak, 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 tak. Zamiast antyheala. Czy ktoś kupuje u nas antyheala? No, no to jednak pójdziemy antyheala. <laughs> O! Znaleźliśmy jakąś straszną Zuxin.
A, on chyba nie patrzył na mapę. Uważaj, dziubaszku, uważaj, dziubaszku, nie umieraj sobie. O nie. Okej. Uważaj sobie, dziubasku. Okej. <laughs> O Boże, jak my latamy po nich. O, no i chuj, tyle było latania. <laughs> Przestałem patrzeć na moje H P. Okej, okej. No dobrze, no zgwałcili nas trochę całym teamem. Prawie całym. No mogłeś wysadzić tą Zuxin trochę, trochę. Masz zapłon starego byka, nie? <laughs> Ale wysadziłeś, niech będzie. Puść mnie. No właśnie, puść mnie, puść mnie. Chodźmy może na tą Beatrix, może będzie dalej przy tej wieży. O właśnie. Okej. Trochę ult za szybki. Mogłem najpierw desza, potem ulta, co nie? Ale, ale. Ale, ale, no. No, uciekaj lepiej sobie. Weź mnie podrzuć tym Jawheadem. Nie podrzucisz mnie? No dobrze, no dobrze. No dobrze, no dobrze, chodźmy dalej. Okej. Zabrałem trochę. Hmm. Czy coś tu wyjdzie, czy coś tu wyjdzie? Idzie na niego, idzie na niego, idzie na niego. Weź. Weź. No i pięknie, asysta za nic. Uwielbiam takie asysty, widzowie, uwielbiam. No co ty robisz? Nie rób tak. No właśnie, nie rób tak. <laughs> Dobrze, wyszło, wyszło. Ej, widzowie. Niedobrze. <laughs> Niedobrze. Ja nie widziałem, że ten Bruno umarł, widzowie. Co się dzieje? Kiedy on umarł? <laughs> Okej. Oni pewnie teraz Lorda sobie za to wezmą. Czy nie wezmą? No i pyk, jakiś defense już wchodzi, widzowie. Pięknie. A my chyba... Widzowie, ja nie patrzyłem się na buty. Przepraszam, widzowie, ok? Przepraszam, przepraszam. Weźcie mnie, zostawcie. Okej. Zostawcie mnie, dziubaski. <laughs> Przepraszam, ja muszę buty zmienić. Sprzedaj i dawaj mi te. No. Ja... <laughs> Bambuzel trochę lekki. Ale dobrze, niech będzie. Dawaliśmy im fory, ok. Okej, szybki pushing. Ten Arlott to jest trochę taka e, Irelka. Albo stara Irelka. Tam widziałem jakąś Beatrix. Tu jakieś jeszcze nalany. Okej. O, ale nie trafiliśmy, co? Ale bambuzel ulta. Ale bambuzel ulta. Ale tu jeszcze widziałem Beatrix. No właśnie. No. O. No i Nolan przyszedł z drugiej strony, widzowie, niestety. Okej. Zabijają coś, widzowie, zabijają. No teraz co, Jawheadzik zabije tą Beatrix? Czy my ją weźmiemy od dołu? Co, co, co? Jak to pójdzie? Jak myślicie, widzowie, moi kochani? Siema. <laughs> <laughs> Fajne, Beatrix, fajnie. Dobra, dobra, spuszujmy górę. O, spuszujmy sobie górę na szybciorze. Okej. Jeszcze tego. Dawaj pieniążki z partnera, pieniążki z partnera. Spuszujmy sobie topem, jako że lord idzie botem, cniec, tak. Bierzmy minionki, bo potrzebujemy pieniążków, jako ten roam. <laughs> O, idą dziubaski tu jakieś straszne. Uważajmy, uważajmy. Okej. O Jezu, widzowie, widzowie, nie, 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 uważajmy. Okej, przeżyliśmy to. <laughs> My to przeżyliśmy, widzowie, jakimś cudem. Ja pieprzę. Okej. Jeszcze się wyleczymy trochę. Tak jest, tak jest. Jest antyhilek jakiś. Okej, uważajmy, uważajmy. Weźmy sobie tego minionka może, jeśli się uda. O, jednak się nie uda, co? Okej, zostaw mnie. No i chuj. No i tyle, widzowie, po prostu nas zjadła. Po prostu nas zjadła. Trochę byliśmy greedy tym Arlottem, co widzowie? Że chcieliśmy tego minionka, mogliśmy się po prostu cofnąć. Aja, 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 aja. Dobra widzowie, czy oni to skończą teraz tam? Nie mogę dosięgnąć. O, chyba nie. Chyba nie, nie skończą. To zabierzmy im niebieskiego, ok? Postarajmy się, żeby Nolan nie miał. Okej, widzowie? Bądźmy tacy niemili. Nolan na górze cały czas. Okej. Dobra, dobra. Raczej mamy tego niebieskiego. O, no i pięknie. Taki z nas roam piękny. Czy im teraz pomożemy? Nie, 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 nie. No dobra, no to weźmy sobie po prostu mida i pomóżmy naszemu dziobaskowi. Dobra? Okej. Tak zróbmy, tak zróbmy. Mhm. Nasze dziobaski teraz umierają, niedobrze. To jest bardzo niedobrze. Okej. Weź, idź sobie. Okej. Spadaj sobie do wulkanu. O nie, chuj, no i tyle. Źle zagrałem, bardzo, bardzo, bardzo źle zagrałem, ale w sumie wszyscy źle zagraliśmy <laughs> teraz. W sensie cały, cały nas, cały nasz team źle zagrał. Nasza drużyna nie powinna się tam bić przy topie, tylko od razu pójść na Jawheada. Ja nie powinienem puszować, tylko od razu pójść pomóc Jawheadowi i tak dalej, i tak dalej, co nie? No, no i powinienem ulta inaczej użyć. Na Beatrix, a nie na Hildę. <laughs> Eee, luciki. Bo nam trochę lord, lordzik idzie, co nie? Co nie, co nie, co nie? Czy my coś możemy zrobić jeszcze ciekawego? cztery siedem dziesięć? No nie za dobrze idzie tym Arlottem, no nie za dobrze. Ale powiedzmy, że się poświęcamy dla Teamku, ok? <laughs> Okej. O, nie trafiliśmy. No i chuj. No i tyle było z tego. <laughs> Niedobrze, widzowie, niedobrze. O, uważaj, uważaj. Cofajcie, cofajcie. Cofajcie, cofajcie, bo nam kurwa Hilda puszuje. Bardzo zła Hilda. Aja, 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 aja. Siema Hilda, pisiaczku. Oko. Nie, nie uciekniesz tego. Nie. Zła Hilda. Zła Hilda. Nie, zostaw. <laughs> Ja pieprzę. Ale długo wytrzymała mimo wszystko. Bardzo długo wręcz. No i wzięli nam na topie po prostu. O. No to spuszujmy to. Najbardziej spuszowaną linię spuszujmy. Make sense, co? <laughs> Czy Jawhead pójdzie na topa, czy... Hmm. Pójdzie, pójdzie, no dobrze. No to my spróbujmy pomóc. Trochę jak spóźnieni jak zawsze. Ale sobie chyba dają radę. Dobrze, dobrze, dobrze. Dali sobie radę, widzowie, dali sobie radę. Pięknie, pięknie. Aha, tam nolany jakieś dzikie. Okej. Okej. Ale zniszczeni, widzowie. Pięknie. I przechodzimy do następnego meczyku. Bez opierdalania się. Let's go. No siema. Gramy przeciwko Chipowi, Leslie, Grangerowi, Paquito, Hanabi, a w naszej drużynie Gatotkaca, Mia, Zuxin, Granger i Granger i my Arlottem na linii Expa. Tym razem pójdziemy na, li na linię Expa. Chciałem pójść sobie Marksmanem Cloudem, bo dawno temu widziałem propozycję Clouda. Ale no nigdy nie mogę dostać tego Marksmana. Strasznie ciężko dostać Marksmana, widzowie. Hmm, hmm, hmm. No nic. No nic, no nic. Może coś się pok poklika tym. No oni sami A D są. No dobra. Wszyscy A D? No to wszyscy A D. I zobaczmy, jak nam to pójdzie, widzowie. To znaczy prawie wszyscy A D, no bo chip u nich jest A P, co nie? Okej, chodźmy na nią tak. To jest tylko jakaś niestraszna Hanabi. Jak będzie nas biła, to się odbije. No i tyle. No i tyle, tyle. Poczekajmy, poczekajmy sobie. Okej. No i tyle. Powinna umrzeć. Chyba? Pięknie, widzowie, pięknie. No. <laughs> Trochę, trochę, trochę na siłę wzięte, ale wzięte, co nie? <laughs> Teraz sobie szybko spuszujmy linię, jak tylko możemy. No nie, no nie. No i golda. Nie expa, tylko golda. Tak jest, tak jest. O, uciekajmy od minionków. No i nas trafiło. No i nas trafiło, niestety. No i zobaczmy, czy Hanabi będzie odważna dalej. My powinniśmy ją dosyć łatwo niszczyć, co nie? Widzowie nasi, kocha- moi kochani. No i jeszcze raz. <laughs> O, <laughs> czekaj, ona stanęła, bo się poddała, a ja ją zostawiłem. <laughs> Piękne to było. No dobrze, no dobrze. No ona nie ma szans, ona musi sobie wrócić do bazy. Z o, jednak się nie wróciła. No jeszcze, jak się wyleczyła, skubana.
Oddalmy się trochę, żeby nie było znacznika. No i tak o, o. No i tak o, i nie trafiliśmy, co nie? <laughs> Zniknęła nam na sekundkę. Na sekundkę nam zniknęła. Okej. Uspokój się, tą Hanabi. Uspokój się. Uspokój się. Weź, co ty robisz. <laughs> No to fajnie ult poszedł na jej, na jej tarczę, co nie? A, nie zastunowałem dziubaska z jakiegoś powodu. Nie wiem, nie wiem. <laughs> Nie zawsze myślę o tym stunie, ok? Weź, ty tak nie rób. Nie rób tak. Nie rób tak, bo umrzesz. Przysięgam ci, że umrzesz. Ktoś za nami idzie, ktoś za nami idzie, widziałem go. Okej. Weź się uspokój. A, no to fajnego egzekuta żeś użył. Nie wiem, po co ten <laughs> egzekut z jego strony był, widzowie. Dzikie te mecze, dzikie, co? Dzikie meczyki. Co tam, Pakito? <laughs> Co, zamieniliście się? Spoko. Tylko że ty trzeci level masz. Nie wiem, czy chcesz się tak bić. Dziubasku, mój kochany. Już masz czwarty. No. Fajnie, fajnie. Okej. Okej. O, i tym nie trafiliśmy. No niestety. Aby był ogranet, co? By był ogranet. Niestety, widzowie. <laughs> Zatrzymajmy sobie Dasha. Oczywiście, w razie jakby chciał tu przyjść, ale nie przychodzi, także git, git. On pewnie się do bazy cofnął, co? No, chyba tak. Ludzie się nas boją już. Ale Arlott jest całkiem mocny na early game, co nie? U niego late game trochę kuleje. Tak mi się wydaje, że jest bardziej early game'ową postacią. O, jakieś straszne dziubaski idą. Okej. Weź tak nie rób. Wow, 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 wow. Sami się ogrywamy, widzowie. Sami się ogrywamy. <laughs> Okej. Weź. Weź, nie rób tak. Je! Ja pieprzę! No sami się ogrywamy, widzowie, przysięgam. <laughs> Już dawno powinienem zabić tego Pakita, no nie wierzę. Ej, ale weźcie tą, uspokójcie, co? Proszę, bo ona się farmi niepotrzebnie. Widzowie, po co ona ma się farmić, co? To jest głupotka. Straszna głupotka. Ale damage'ik wszedł. Okej, okej. To było dziwne. Weźmy go zabijmy, co? Bo już mnie wkurza. Nie trafiliśmy ultem, ale go zabiliśmy. <laughs> To najważniejsze, widzowie, to najważniejsze. Już mnie irytował ten Pakito. Zasrany. O, zabili Leslie, bardzo... Nie wiem, czy zabili. Zabili tą Leslie? A ja nie wiem. Nie, nie zabili. Leslie ich zabija. No to nieważne.
Weźmy tak. No, ten dash trochę jest taki zdradliwy, co nie, widzowie? Troszeczkę zdra- zdradliwy ten daszyk. No i pięknie, poszło, poszło. Weźmy sobie jeszcze krabiszcza, żeby oczywiście przeciwnicy nie mieli. No, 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 idźmy, idźmy pomóc, idźmy pomóc, idźmy pomóc. Halo, halo, dziubasku, halo, halo. Siema, siema. O kurwa. No dobra. Okej. Hanabi zabita. Dobrze. Dobrze. O, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma wody na pustyni. No i teraz żółwia. Proszę żółwia. Chodźcie, żółwika. Halo, ktokolwiek. No, dziękuję. Dziękuję. A my, on, my też mamy Grangera, oni też. Nie zauważyłem. Heh. No, w końcu klasyki, w końcu klasyki, co nie? Mniej więcej na poziomie legend. Jakby co. Jakby ktoś się... Kurwa, zła kolejność, he. <laughs> Sam się ogrywam w tym meczu. O. Panie straszny. Co ty robisz? Okej, ty masz jakieś straszne antyhile. Okej, okej. Okej, okej. Team chyba cię olał troszkę. Team chyba cię troszkę olał. Okej. Co tu się dzieje? Nie, źle zagrane znowu. Bardzo źle zagrane. Weź się ogarnij. No. <laughs> Bardzo źle zagrane znowu. Muszę zacząć aimować tego ulta, co nie? Eee, auto aim, taka zdradziecka szmata. <laughs> Co ja gadam w ogóle, widzowie? Tak, wiem, idę już wam na tego mida. Idę, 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 idę. Co mogę, to pomogę. Dobrze. Better Granger wins. Jaki Granger stoi? trzy siedem, a nasz? dziesięć dwa. No pięknie, pięknie. Czy są tu jakieś bulbafiory, kalafiory? Fajnie by było, jakby wzięła go. Ale go nie chcę z jakiegoś powodu. No dobrze, no to my go spróbujemy wziąć, co nie? Albo nie, bo już do nas pewnie idą. No idą, idą. No idą, idą. Ojejku, niestety. Okej, jakiś magiczny def na tego chipa, bo on zadaje przecież magiczny damage, zapomniałem, jako jedyny. O, za nami jakiś bambuzel. Okej. Ty to odważna jesteś troszkę. sześćdziesiąt golda jest już warta. O! Hmm. <laughs> A mi uciekł do portalu nagle, gościu. <laughs> O, bambuzel. Weź tak, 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 tak i to spuszujmy po prostu. E, niech oni się biją, my zabierzmy Reda. Nie zabierzemy Reda. No dobra. O. Hmm. Zabiliśmy teraz Grangera. Czyżby, widzowie? Okej. Dobra. Dobra, dobra. Coś tam zrobione. Nie no, cofaj tam Zuxin, cofaj, cofaj. Jakie, co to za znacznik był? Dziwny znacznik. Od kogo był ten znacznik? Od Leslie? Nie. Nie, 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 nie. Nie wiem, widzowie. O.
O, co ty robisz tą Hanabi? Uspokój się. Ojejku. Okej. Okej, i teraz się przejeżdżamy po dziubaszkach. Ej, czemu nie ten guzik kliknąłem, co? <laughs> No dobrze, no dobrze. dziewięć zero cztery. A gram jak bambuzel najgorszy. Przysięgam. Ja powinienem tu mieć zero dziewięć, a nie dziewięć zero. <laughs> No dobra, i teraz już full armor jest lecony, co nie? Full, full, full. Okej, okej. Tu małe puszendo, małe lecządo. Co ty chcesz od tego Grangera? Co on ci zrobił? <laughs> Co ci ten Granger zrobił, chłopcze? Chłopcze radarowcze. Wieża na topie wzięta. Okej, okej. No, pomogę ci, pomogę. I co, i co? Tu jakaś straszna Hanabi, bardzo odważna. <laughs> pięćdziesiąt golda. Ile ona już ma? zero dziesięć. Czy ja mam wszystkie fragi na Hanabi? <laughs> Nie no, nie wszystkie, co? Ale mi zajebała ta Lezi. Okej. O nie. Źle, źle, źle. Źle, źle, źle. Okej. Nie rób tak, mój pysiaczku drogi. O, zabiłeś sobie Lezi, po co ci to było? No weź mi pomóż. No. <laughs> Mały styl, co? Za to, że mi nie chciała pomóc. <laughs> Nie no, powinienem jej zostawić. Przepraszam, widzowie. Powinienem, powinienem. Idź sobie do wulkanu. No i pięknie. Nie wiem, jak Granger ją zabił, ale niech będzie. Widzowie, chyba drugi win. <laughs> Na klasyku to łatwo, co? Na klasyku to łatwo. Okej. Oni wstają, także uważajmy. Weź, umrzyj sobie. Dziękuję, dziękuję. No i widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie i dawajcie znać, czym mam zagrać w luźnych pikach. Kocham was, bye.
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change.